Cześć, ja nazywam się Mikołaj Lech, jestem rzecznikiem patentowym. Wymyślenie dobrej nazwy firmy to prawdziwa droga przez mękę i wie to każdy, który z tym wyzwaniem się mierzył. I teraz prawdopodobnie zadajesz sobie pytanie, czy moja nazwa firmy jest dostępna, czy ktoś już jej nie zastrzegł. I w tym nagraniu pokażę Ci, jak i gdzie możesz to samodzielnie sprawdzić. Opowiem również o najczęstszych błędach, które robią ludzie, którzy decydują się na taką samodzielną weryfikację. Zauważyłem, że większość takich osób ogranicza się w takich poszukiwaniach jedynie do weryfikacji prostej, szybkiej i przyjemnej, można powiedzieć, w wyszukiwarce Google. I jak nie znajdą tam konkurencji o identycznej nazwie, no to naturalnie przyjmują, że ich nazwa jest wolna. To błąd, który może naprawdę wpędzić Cię w wieloletnie spory, a te spory potrafią kosztować nawet 30 tysięcy złotych. Marka firmy może być chroniona w oparciu o dwa rodzaje przepisów. Pierwsze są darmowe i nie wymagają tej formalnej rejestracji. I upraszczając, chronione są te przedsiębiorstwa, które daną nazwę zaczęły używać jako pierwsze. I taka ochrona zazwyczaj jest dość ograniczona i obejmuje ledwie miasto, w którym działasz. Natomiast drugie przepisy związane są z rejestracją nazwy i logo w Urzędzie Patentowym. I tutaj gwarantuje to naprawdę silny monopol prawny dla danej nazwy na terenie przynajmniej całego kraju. Bazy zarejestrowanych znaków są dostępne online i w tym celu powinieneś przejrzeć rejestry Polskiego Urzędu Patentowego, rejestry Urzędu Unii Europejskiej do Spraw Własności Intelektualnej, tam jest ochrona przyznawana od razu na 27 krajów wspólnoty, oraz rejestry WIPO, gdzie rejestruje się znaki towarowe w trybie międzynarodowym. Tyle, że nie każdy przedsiębiorca zastrzega swój znak towarowy. No w takim przypadku może jeszcze chronić jego markę, tak zwane prawo do firmy. I firma w świetle prawa to jest nazwa przedsiębiorstwa. I możesz zweryfikować dostępność takich nazw w bazach CEIDG, tam zarejestrowane są osoby fizyczne prowadzące działalność gospodarczą, oraz w KRS-ie i tam rejestruje się spółki prawa handlowego. W końcu może zdarzyć się też tak, że ktoś używa danej nazwy komercyjnie, ale ani jej nie zastrzegł w urzędzie patentowym, ani nie ma jej w swojej firmie. Mimo wszystko prawo i tak jego markę chroni. I dopiero w tym momencie można powiedzieć, dla bezpieczeństwa powinieneś przejrzeć internet, wyszukiwarkę Google, czy też jakieś wolne domeny internetowe. I to wszystko, jeżeli chodzi o to, gdzie powinieneś robić takie poszukiwania. Teraz postaram się skupić na tych błędach, których powinieneś unikać. Błąd numer 1. Brak weryfikacji, czy masz do czynienia w ogóle z konkurencją. Być może Cię zaskoczę, ale na rynku mogą istnieć firmy o identycznych nazwach. Wszystko będzie legalne, o ile działają w zupełnie innych branżach. Przykładowo jest Atlantic od zegarków i Atlantic producent bielizny. Jakie jest ryzyko, że klient, który chce kupić bokserki, przez pomyłkę kupi zegarek? No moim zdaniem żadne. Aby zastrzec znak towarowy, musisz wskazać towary i usługi, na jakich chcesz zarabiać. I one są uszeregowane w 45 klasach towarowych według tzw. klasyfikacji nicejskiej. I przeglądając rejestry Urzędu Patentowego powinieneś sprawdzić, na co dana firma ma właściwie wyłączność. I łatwo dzięki temu ocenisz, czy Twoja nazwa faktycznie jest przez nią zajęta.
Błąd numer 2 to szukanie tylko nazw identycznych, a ignorowanie podobnych. Zaczynając weryfikację, ludzie bardzo często zadają sobie to pytanie, jak sprawdzić, czy moja nazwa firmy jest zastrzeżona. Natomiast to pytanie zawiera w sobie elementarny błąd. Chodzi o to, że nawet jeżeli identyczna nazwa jak ta twoja nie jest zastrzeżona, to i tak może naruszać prawo. I tak grozi Ci pozew, jeżeli wejdziesz z tą marką na rynek. Zarejestrowane znaki chronią przed ryzykiem pomyłki. Innymi słowy, jeżeli Twoja nazwa różni się jedną literką, a nawet jednym słowem, to i tak nadal może być tutaj kolizja. I to jest powszechny mit, że 30% różnic eliminuje naruszenie prawa. Przykładowo sądy uznały, że znak towarowy Cayman jest podobny do Lacoste, a Cosimo do Cosiflor. Obawiam się, że mało kto, robiąc samodzielnie taką weryfikację, takie kolizje byłby w stanie zauważyć i brałby je w ogóle pod uwagę. I patrząc na te przykłady, możesz zadać sobie teraz pytanie, gdzie jest ta bezpieczna granica podobieństwa między znakami? Niestety nie ma na to prostej odpowiedzi. Inaczej ocenia się nazwy produktów tanich jak batonik, czy drogich jak maszyny rolnicze. Specyficznie analizuje się również podobieństwa nazw leków. Osobiście uważam, że badanie na identyczność możesz spokojnie zrobić samodzielnie. Z kolei pełną weryfikację na podobieństwo dla bezpieczeństwa jednak zleć rzecznikowi patentowemu. Jeżeli chciałbyś zlecić to mi, no to wystarczy, że odezwiesz się do mnie telefonicznie bądź mailowo. Pamiętaj, że błąd na tym etapie może zaważyć na tym, że ktoś w przyszłości Cię pozwie. Jak do tego dojdzie, to nie będzie mieć znaczenia, czy w Twojej opinii porównywane znaki towarowe wystarczająco się od siebie różnią. Kluczowe będzie jedynie to, jak Twoją sprawę zinterpretuje sędzia. Warto więc o takiej konsultacji z rzecznikiem patentowym pomyśleć, zanim będziesz miał ten nóż na gardle. Idźmy jednak dalej. Trzecim błędem jest niezwracanie zupełnie uwagi na terytorium ochrony tego zarejestrowanego znaku konkurenta. Na rynku znaków jest aktualnie szalenie ciasno. Rzadko kiedy robiąc taką weryfikację nie znajduję nic podobnego. Tyle, że z tego morza rejestracji da się naprawdę odsiać prawa, które nie są dla nas żadnym zagrożeniem i należy w tym celu sprawdzić m.in. gdzie kończy się ta ochrona terytorialna. Niedawno przykładowo miałem taką konsultację z człowiekiem, który pytał, jak obejść kolizję ze znakiem konkurenta. Nazwa, którą konkurent zastrzegł, była identyczna jak jego. No i analizując sprawę, szybko zauważyłem, że pominął jeden bardzo istotny szczegół. To była firma z Australii, a on planował działać tylko i wyłącznie na Polskę, więc kolizji tutaj nie było. Jeżeli firmy działają w zupełnie innych krajach, no to mogą posługiwać się wręcz identycznymi nazwami. Przykładowo sprawdziłem, że producentów rowerów o nazwie Unibike znalazłem aż 5 i każdy ma zarejestrowany znak towarowy, ale w zupełnie innym kraju, więc w tym przypadku każdy z nich działa legalnie. Czwarty błąd polega na ignorowaniu statusu zgłoszenia tego znaku towarowego w Urzędzie Patentowym. To, że ktoś zgłosił wniosek o rejestrację znaku, nie musi oznaczać, że taka ochrona zostanie mu przyznana. Przykładowo w latach 2015-2020 urząd odrzucił aż 28% zgłoszeń.
Ochrona nie jest też dawana raz na zawsze. Takie prawo trwa co prawda 10 lat, ale można je, czy nawet trzeba je po takim okresie przedłużyć. Trzeba jedynie pamiętać o wniesieniu opłat. Aby ocenić, czy dana nazwa jest wolna, powinieneś więc sprawdzić status takiego zgłoszenia. Zacznę może od omówienia statusów, których powinieneś się obawiać. Pierwszy to zgłoszenie ujawnione. Oznacza, że znak dopiero został zgłoszony do rejestracji. Ekspert będzie weryfikował na przykład, czy ktoś nie ubiega się o ochronę nazwy opisowej. Jak takich przeszkód nie znajdzie, no to status tego znaku powinien zmienić się na okres sprzeciwowy. No i ten okres sprzeciwowy to takie okienko czasowe, kiedy konkurencja może próbować blokować takie zgłoszenie. Jeżeli ktoś zdecyduje się na to, no to mamy wtedy status postępowanie sprzeciwowe. No i prawda jest taka, że do czasu prawomocnej decyzji nie masz pewności, czy to zgłoszenie się obroni, czy ten znak dostanie ochronę. Jeżeli zobaczysz status udzielenie prawa ochronnego, no to to jest już informacja, że ktoś przeszedł całą procedurę, a prawo jest w mocy. Potwierdza to wydane przez urząd świadectwo ochronne. Zagrożenie ze strony takich znaków polega na tym, że prędzej czy później mogą one jednak uzyskać ochronę i ten monopol prawny będzie liczony wtedy od daty zgłoszenia, a nie daty rejestracji, która może mieć miejsce po kilku latach. Są też statusy, których moim zdaniem nie musisz się obawiać. Pierwszy to jest umorzenie postępowania. Ma miejsce, jeżeli zgłaszający nie odpowiedział na pismo z Urzędu Patentowego albo wycofał swoje zgłoszenie. Jest też status odmowa, która oznacza, że ekspert dopatrzył się bezwzględnych przeszkód rejestracji. Przykładowo nie da się zastrzec znaków towarowych z symbolami narodowymi, jak na przykład z orzełkiem w godle. Jest też wygaśnięcie prawa ochronnego i to jest informacja, że znak towarowy korzystał w przeszłości z ochrony, ale jego właściciel nie przedłużył tego prawa na kolejny okres. I w każdym z tych przypadków prawo wyłączne nie istnieje. Zgłaszający nie ma możliwości już nic z tym zrobić, ani zmienić tej decyzji. W rejestrze jest jedynie taka historyczna informacja, co się w przeszłości tam z tym znakiem działo. Błąd numer 5 to takie założenie, że zupełnie inne logo pozwala obejść prawo. Kiedy omawiam z klientem wyniki badania, często moi klienci są zdziwieni. Nagle dowiadują się, że czyjś znak towarowy, pomimo tego, że wygląda zupełnie inaczej, jest dla nich kolizją. Może Ci się wydawać, że zupełnie inne logo eliminuje to ryzyko pomyłki, tylko uczciwie odpowiedz sobie na pytanie, czy patrzysz na tą sprawę obiektywnie. Bardzo byś chciał, aby tak było, aby znaki nie wprowadzały w błąd, tylko czy masz pewność, że dokładnie tak samo oceni to sędzia? Moim zdaniem nie. Najczęściej użycie niepodobnej grafiki nie wystarcza. I spójrz na ten przykład. Nie tylko grafiki obu znaków się różnią, ale i same nazwy. A mimo wszystko sąd uznał, że mamy tutaj kolizję i klienci mogą się pomylić. Szósty błąd to takie ignorowanie w badaniu tych znaków niezarejestrowanych w Urzędzie Patentowym. Osoby, które sprawdzają, czy ich nazwa, no właśnie, jest zastrzeżona, często ignorują to, czego w tym Urzędzie Patentowym nie ma. Czasami nawet doskonale wiedzą o konkurencji używającej identycznej nazwy. Przyjmują jednak, że skoro nie zarejestrowała swojej nazwy czy swojego logo w Urzędzie Patentowym, to prawo w żaden sposób jej nie chroni. A to szkodliwy mit. Taka firma może Cię pozwać w oparciu o prawa do znaku niezarejestrowanego. Tyle, że będzie to zadanie po prostu dużo trudniejsze. Poza tym pamiętaj, że skuteczna rejestracja tego znaku towarowego nie legalizuje Twojej marki. Innymi słowy, jeżeli Twoja nazwa firmy faktycznie narusza cudze prawa, No to niestety, ale to, że zarejestrowałeś swój znak w Urzędzie Patentowym, nie jest żadną okolicznością łagodzącą w sądzie. Wracam więc do tego, że dla własnego bezpieczeństwa powinieneś zlecić pełną analizę prawną swojej marki rzecznikowi patentowemu. Mi takie badanie zajmuje zwykle od 5 do 10 godzin. Jeżeli znajdę jakieś kolizje, no to w pisemnej opinii wskazuję klientowi, jak może je obejść. To wszystko po to, aby nikt go w przyszłości nie pozwał. No i z mojej strony to wszystko. Bardzo dziękuję Ci za uwagę. Zachęcam Cię do zajrzenia na mój blog pod adresem znakitowarowe-blog.pl oraz do posłuchania mojego podcastu pod tytułem Prawna ochrona marki. Do zobaczenia niebawem. Cześć!